Siemanko, z tej strony Dinko, a dzisiaj zagramy sobie w Minecrafta DinPack, odcinek drugi. I tak, skąd ja mam te rzeczy, tą rzecz, czemu nie mam jednego łóżka i skąd ja mam te rzeczy? Te, te. Stąd, że to jest studnia, z której wykopałem dziewięć żelaza, choć mam tylko osiem. Znaczy złota. Tak. Tam jest y, lew. To jest portal do y, Lion King's Mod, ale przeniesiemy się do tamtego świata co najmniej w czwartym odcinku. A dzisiaj poszukamy sobie miejsca na domek. Aha, i te rzeczy też były tam, w tej studni, niby. I tam, gdzie skończyłem ostatni odcinek, to tam były te y, z enchantami książki. Teraz sobie troszkę muzyki, ogólnie dźwięk, muzykę. Znacznie lepiej. O. Hm. Jest taka jedna rzecz, a no tutaj wywalić. Ziarna kakaowca. Sorry, że nie biorę tych. Mam pomysł na domek. Bez wymiarów, taki po prostu pomysł. O, ale brzydko. Znaczy mi ten zbindowany spray niekiedy wkurza. To jest fajne na ten, na mapki. Różne takie. Ej, a tutaj? To jest nawet fajnie. Wow, tutaj fajnie nawet. Tak. jeden F P S. Tutaj nieźle. Tam będziemy mieć Lion Kinga. No właśnie tam. Tam. Stamtąd mam te... to. Mapę jeszcze. Więc tak, tutaj się osiedlimy. Świnka party. Tak. What? Czemu ja nie mam Triplicatora? No mam. Coś się zbugowało. Ale dobra, myślałem, że się Triplicator zepsuł. Ale nagrywanie tutaj jest. Tutaj sobie drzewka pousuwamy. Po prostu magia.
Hmm. Tak, pierwszą rzecz, którą sobie zrobimy, to będzie... Yy, na razie sobie stworki usunąłem. No i to jest dopiero DinPack jeden zero zero. Ale chyba za niedługo będzie DinPack jeden zero jeden. Dlatego, że e, Dirt Bike'a usunę. Chyba. Ale nie jestem pewny jeszcze. No tutaj w miarę już ładnie oczyszczony teren. Tak, gdzie będzie wejście? Wejście chyba będzie... Tutaj będzie chyba koniec domku. Ale ładne tereny nawet. Ładnie wszystko wygląda. Tutaj będzie koniec domku. Gdzieś tutaj będzie wejście. Hmm. No chyba tak. Tak, tutaj się tak zrobi. Czemu mam ino tyle drewna? A, bo resztę schowałem. Tak, tutaj to jest jak tego tyłu. Chyba będzie dużo drewna ścinać. Dobrze, że mam triplicator. Tak. Tutaj tak. Jak zrobię te pierwsze... Albo dobra, wszystko będzie na odcinku. Na razie. Tak. Będzie korytarz. Jak ja to kiedyś robiłem. Ten dom to nie jest pierwszy raz robiony. Jest trochę wzorowany na wojowniku z Minecraft. Ten domek, ale tylko troszkę. Ej. Pole widzenia, no dziewięćdziesiąt, to myślę, że to jest takie... No, znacznie lepiej. Na pewno to jest inny domek niż zawsze robiłem, ale tutaj jest błąd. Tak. Hmm. Dobra, skrzynię sobie włączmy. Tak, tutaj będzie. Tutaj jak tego jest korytarz.
No więc teraz będzie cięcie yy, i no, na zbieranie drewna. Oto jestem z powrotem. Przynajmniej na szczęście nie ma Minecrafta na lagach. Na razie. W takim odcinku, bo zagrajmy w Minecraft na lagach. I tak tutaj mi się taki jeden Michałek zrobił. Że tak powiem. Hmm. Jakby to naprawić, bo troszkę to mi inaczej wyszło niż jak chciałem. No więc jakby to teraz zrobić, żeby to wyszło ładnie. O, mam pomysł. Się tak zrobi. Wyskoczyłem. Tak. Tu tak. I tak. Tak, no, w miarę. W miarę jest chałupa, nasza chałupa. Tutaj będzie, o, tutaj będzie taki fajny balkon. Tutaj będzie mały domek, to znaczy dwa małe pokoje. Tak. Teraz co by tutaj wymyślić? Hmm. To jest wszystko bez pomysłu takiego większego. Tworzone w ogóle, moje wszystkie filmiki to są takie bez pomysłu, co widać w większości przypadków. To jest tutaj. Więc teoretycznie to tutaj to ma być. Tak. To będzie tutaj tak. Teraz. No i jest w miarę. Jako tako. Tutaj się wyrówna jeszcze. Tutaj to tak. No tutaj będą cztery małe pokoiki. Nie, trzy małe, jeden duży. No. Cztery drzewa jeszcze sobie zetnę.
Gdyby nie Triplicator, ile potrzeba by było ścinać tego drzewa. Naprawdę, Triplicator to jest jeden z najlepszych modów, które praktycznie nic nie robią, tak naprawdę to całkiem inaczej zmieniają rozgrywkę. Dobrze, że nie instalowałem tego Timber. Bo Timber to jest naprawdę to... No, ja bym zburzył tam, to by cały dom mi poszedł w Timberze. Więc to jest trochę głupie, że tak powiem. Ale to, to nawet nieźle wygląda. O, tutaj będą dwie skrzyneczki. Tutaj będzie wyjście, tutaj będą dwie skrzyneczki. Przykładowo. To tak. No, już troszkę to inaczej wygląda. Hm. Jakby to teraz tam to zrobić. Tak. Nawet to nieźle tak wygląda. Tak. To będzie ten duży pokój. Trzy. Raz, dwa, trzy. Potem to się wszystko wyrówna. To jest trochę takie... Po prostu to jest drewniany dom, który się fajnie pali. Sam, sam kiedyś sobie spaliłem dom przez przypadek. Wiem, jestem super tworzycielem domów. Palę, w, palę własne domy. E, no nie wróć. Jest. Jestem super parkurzystą. Naprawdę. Po prostu to jest... Ej, świnka. Do chlywka. Tak, jestem ze wsi. <laughs> Jakby ktoś pytał. Znaczy nie jest takiej wsi, że wsi, tylko takiej, takiej małej miejscowości.
Sobie tak to ujmę. Ale to nie miasto. trzynaście moja ulubiona liczba. Numer w dzienniku. Tak, ciekawostka o mnie. Już wiecie. Troszkę za dużo wy wiecie już. Mm. Jak tutaj jeszcze będzie taki przedpokój, że tak powiem. Strasznie dużo mówię, że tak powiem. Nie, tutaj tego ma nie być. Tak to teraz rozegrać fajnie, ładnie. Tutaj to się zburzy chyba. To troszkę będziemy musieli podnieść nasz dom. To jest korytarz już. Robimy. Dobra jest. Tak. Będzie takie, żeby... Wiecie, żeby się dach na nas nie zawalił. To jest po to, żeby się na nas dach nie zawalił. Tak, cięcie teraz będzie. No, to jestem po cięciu. Mamy tyle zro zrobionego. Okazało się, że, już, że jest już czternaście minut odcinka. Więc... No więc pa! Trzymajcie się i od razu będę nagrywał drugi. To, no trzeci. To pa!